Ziomeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym materiale. Widzimy się już na pierwszej arence w tym odcinku. Bang! A więc ziomeczki, jesteśmy już na pierwszej arence w tym odcinku. Tutaj pięknie zakładamy itemki, pięknie, wszystko bardzo szybko. Yy, dobrze, yy, więc może pójdźmy tam tego typka. Pięknie w jak sobie mieczek. Co ja tak szybko nawalam. Dobra, bierzemy go. Tutaj, pięknie. Kurde, lagi, lagi. Dobra, mamy go. Mm. Ziomeczki, powiedzcie od razu, yy, z czego chcecie serię na moim kanale. Yy, może tamtego pójdziemy? Dobra. Lecimy. Plią. Okej, ziomeczki, jeszcze został jeden, jeden typek na ręce, który się tam jakoś kampi, tak yy, bardzo fajnie oczywiście. Yy, to może zjemy sobie tak refilka, refilka, bardzo szybko refilka. No i lecimy do typka naszego kochanego. Yy, gdzie on jest? A, tutaj! Oracz, tutaj pięknie. Dobra, ziomeczki, yy, dobra, ziomeczki, wygraliśmy już pierwszą rękę na tym odcinku i widzimy się już na drugiej. Bang! A więc ziomeczki, jesteśmy już na drugiej arence w tym odcinku i drążąc temat z pierwszej arenki, yy, piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Chodzi mi o jakie gry chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Yy, ja ogólnie wszystko spełnię, no chyba, chyba że nie spełnię. Yy, tak, te itemy. Yy, ale nieważne, tutaj mamy, kurde, drewno, nie mamy drewna, dobra, kopiemy drewno. Pięknie, więc ja tak cały czas przerywam ten temat, więc co chcielibyście zobaczyć na moim kanale, piszcie oczywiście w komentarzach, pod spodem, pod filmem. I dzisiaj jeszcze jestem sam na odcinku, nie ma nikogo, nagrywam sam sobie tak pięknie. No, nie brzydko. No i dobrze, to może pójdziemy do jakiegoś typka, nie wiem, gdzie tutaj jest jakiś typek. Tutaj. Dobra, dorzucę go jakoś. Dobra, dojechany. Co on odwala? Yy, dobrze, mam tutaj kamienny mieczyk, pięknie bardzo. Yy, pięknie, pięknie, dobra. Yy, nikt tutaj nie będzie nas patrzył, chyba nie. Czaił się dokładnie, nikt chyba na nas nie będzie się. Trochę od tyłu mówimy. Mm, więc dobrze. Yy, no. I dzisiaj, ziomeczki, taki challenge dla, challenge dla was. Jak dobijecie dziesięć lajków, to będzie naprawdę bardzo fajnie. Yy, w ostatnim odcinku dobiliście aż dziewięć, za co wam bardzo dziękuję. No i dobrze, to lecimy tutaj do typa. Jakoś tutaj się do góry podsadzimy. Dobra. Dobra. Teraz się liczy każda sekunda naszego życia.
Dobra, tutaj ziomek widocznie nie ogarnął, o co chodzi. Zebrał wszystkie itemki, chyba zebrał niestety wszystkie itemki, ziomeczki. Yy, no niestety zebrał wszystkie itemeczki. Yy. No i dobrze, yy, lecimy tutaj na górę, tutaj trzeba yy, miś rozwalić. Yy. Dobra. No i to jest ten ziomeczek. Yy, masz tam stringa, sobie zjedz. Yy, czy tam coś. Yy. No to my tutaj chyba sobie trochę poczekam na niego, bo nie mamy za bardzo żadnych surowców do budulcy, do, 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 do budulca. Tak właśnie, tak właśnie miałem powiedzieć. Yy, to takie przemyślane wszystko. Yy, ziomeczki. A tutaj jakiś frykilak malutki yy, spadł yy, i widzimy się już na kolejnej ręce w tym odcinku. A więc ziomeczki, jesteśmy już na trzeciej ręce w tym odcinku, czyli chyba ostatniej ręce w tym odcinku. Zostało cztery sekundy do zaczęcia ręki, tutaj bardzo się już podjarałem. Bierzemy itemki, oczywiście rozwalimy wszystkich, jak to już na dwóch rękach było. Dzisiaj bardzo fajny odcinek, dwie ręki wygrane z rzędu, może trzecia też będzie fartowna i szczęśliwa. Yy, trzy perełki widzimy, dobra, lecimy do typa, tylko żeby tutaj nie spać, nie spać, dobra, mamy typa, dobra, ma już tutaj jakieś yy, itemki chociaż, lepsze niż my. Yy, I tak, yy, ziomeczki, ziomeczki, yy, o, pięknie, mamy tutaj jakiś fajny, faj... gdzie on jest? Jakiś yy, fajny mieczyk. Yy, dobra, i już tutaj typa zabiliśmy. Więc ziomeczki, widzimy się już yy, na pożegnaniu. A więc ziomeczki, na tym samym miejscu, gdzie na przywitaniu chciałem się z wami pożegnać. Oczywiście y, dzisiejszy challenge dla was to dobicie dziesięciu lajków pod filmem, y, więc y, myślę, że odcinek się spodobał. Odcineczek oczywiście pięknie. Tutaj y, wygraliśmy trzy arenki, więc jestem bardzo z siebie dumny, ale już y, mniejsza o to. Piszcie oczywiście w komentarzach, jakie gierki chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Może C S, może, może dalej Minecraft. Piszcie, z kim chcielibyście zobaczyć też kolejny odcinek. W sensie, kto by chciał nas tutaj odwiedzić, no wiecie, kto by miał nas tutaj odwiedzić. Więc ziomeczki, ja się z wami żegnam, żegnam, dzięki, cześć, na razie. Hej!